Znajdujemy się w Popławce, w starej szkole, w siedzibie naszego koła gospodyń wiejskich w Popławce. W dniu dzisiejszym mamy zorganizowany wieczór filmowy dla dzieci, który będzie wypełniony różnymi atrakcjami, e, zabawami, grami w wolnych chwilach. Będzie podane jakieś tam jedzenie w postaci hamburgerów, frytek. E, na wieczór później będziemy mieli jakiś może wypiek słodki dziewczyny przygotują. Z rana będziemy mieli śniadanie na, na, na ciepło. Dzieci w tej chwili już mają puszczony film. W ogóle pomysł wziął się stąd, że jeden z naszych tu mieszkańców przyniósł sprzęt, z którego możemy odtwarzać filmy, w związku z czym zebraliśmy grupę dzieci, która zamieszkuje na terenie naszej wsi. Są to też dzieci, które są dziećmi naszych osób, które znajdują się i, i uczestniczą w naszym kole. W związku z czym jest, są, są, są w różnym wieku dzieci i, i, i są wszystkie tam na sali.